Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Grzegorz Kwieciński, prowadzę kanał Tajemnice Gorzowa według Kwiatka na YouTube, a dzisiaj zapraszam na całkowicie nową serię. Całkowicie nową serię. Na moim kanale pokazują się różne serie, na przykład Gorzów 360, Wielkie Pożary Gorzowa, jest też Sakrum, czyli kościoły i cmentarze. A teraz zapraszam na serię Boskie fury według Kwiatka. Ale nie będą to zwykłe samochody. Zwykłe samochody to może sobie opowiadać kto bądź. Ja mam zamiar opowiedzieć o samochodach niezwykłych, o samochodach, które są szajbnięte, o samochodach, które budzą dziwne emocje. A nic tak nie budzi emocji jak
Fiat Multipla.
Fiat Multipla.
Fiat Multipla.
Fiat Multipla został zaprezentowany w roku 1956 i był pierwszym na świecie minivanem. Tak, pierwszy na świecie minivan, ale to nie ta Multipla. To nie jest nawet ten poprzednik z oczami takimi podwójnymi. To jeszcze taka Multipla na bazie Fiata 600. Bardzo żałuję, że mam Fiata Multiplę tak zwaną dwójkę już po takim liftingu. Ten Fiat Multipla nie ma już podwójnych oczu z przodu. Nie wygląda już tak dziwacznie, że ludzie ustępują mu miejsca. Wygląda, jakby ktoś wsadził do środka pompkę do roweru i napompował do większych rozmiarów Fiata Pandę. Moim zdaniem Fiat Multipla strasznie na tym stracił, na urodzie, na dziwaczności i przede wszystkim nie jest już taki kontrowersyjny. Bardzo fajne jest wtedy, kiedy ktoś mnie pyta: Kwiatek, a jakim samochodem obecnie jeździsz? Ja wtedy mówię, jo, proszę Państwa, ja obecnie jeżdżę Fiatem Multipla. I wtedy następuje takie, ten, kto mi się pytał, robi takie krok. <laughs> Krok do tyłu. <laughs> Bo jak ktoś jeździ Fiatem Multiplą, to musi mieć beret zryty.
Fiat Multipla.
A dlaczego Fiat Multipla? Bo Fiat Multipla jest samochodem genialnym, sześcioosobowym, 3 siedzenia z przodu. Jeżeli nie chcesz mieć pośrodku trzeciego siedzenia z przodu, możesz go sobie złożyć i będzie wtedy taki podłokietnik. Mało tego, niektóre wersje w tym właśnie plecach tego siedzenia mają lodóweczkę, czyli podłokietnik razem z lodóweczką się robi wtedy. Bardzo wygodny, bardzo przestrzenny, przestrzeń bagażowa olbrzymia. Ten samochód jest kwadratowy, jest wielki. Na podstawie, na płycie podłogowej Fiata Bravo Ale <laughs> on nie ma nawet 4 metrów długości. Golfy trójki są tej samej długości albo nawet dłuższe niż Fiat Multipla, a do tego wszystkiego szyby. Szyby tak sięgają, dosłownie są olbrzymie, potworne i wielkie. I widoczność ze środka na wszystkie strony jest niesamowita. Lusterka boczne olbrzymie, widzisz w tych lusterkach wszystko, a do tego ładowność z tyłu, wyciągasz sobie siedzenia i jak masz trzyosobową rodzinę, w moim przypadku tak jest, pakujemy się wszyscy na pierwszy rząd siedzeń i ładujemy. A ile można załadować do Multipli? <laughs> O ludzie, ile można załadować do Multipli? To jest szok. Wyjeżdżałem nad morze pod namiot i pół godziny zajmuje wyładowywanie ze środka. Ze środka tego wszystkiego, co udało mi się upchnąć do Multipli, a był to namiot, zadaszenie ogrodowe, 3 siedzenia, stół, <laughs> łóżka, kuchenka gazowa, kuchenka elektryczna, ponton, silnik do pontonu i dużo, dużo więcej. Jeżeli nie wykasowałem, to spróbuję umieścić tutaj kilka zdjęć z moich wypadów nad morze. Ładowność niewiarygodna.
Fiat Multipla.
Dlaczego jeżdżę Fiatem Multiplą? Poszukiwałem samochodu, który odzwierciedlałby moją duszę, moją osobowość, stan mojego umysłu i nic nie trafiło tak do mojego umysłu, do mojej duszy i do mojej osobowości, jak Fiat Multipla. Niestety, tutaj jest Fiat Multipla dwójka. Trudno znaleźć Fiata Multiple jedynkę w dobrym stanie. Trafiłem dwójkę, ładuję w niego i ładuję kasę na razie. Ale Fiat Multipla to jest stan umysłu. Tak. To jest stan umysłu i to jest chyba stan mojego umysłu. <laughs>
Fiat Multipla.
Jaki silnik? Ja mam 1.9 JTD. Miałem już różne silniki diesla. Naprawdę niektóre kultowe miałem TDI 1.9 w Volkswagenie Szaranie. Bardzo ciekawy samochód, może zrobię o nim jeszcze jakiś film. Miałem też kilka silników HDI dwulitrowych, bardzo, bardzo dobrych, ale moim zdaniem wszystkich tych silników JTD jest chyba najciekawszy, najbardziej żwawy, ma najfajniejszą taką kulturę pracy. 115 koników rozpędza ten samochód do wystarczającej prędkości i ten samochód jest wystarczająco żwawy i nie chla za dużo. Brakuje w nim trochę piątego biegu i brakuje też troszkę takiej może lepszej klimatyzacji. Mam klimatyzację manualną, która daje sobie radę, ale w upalne dni, dzięki temu, że on ma takie wielkie szyby, czasami klima Przydałaby się trochę lepsza. Miałem samochody francuskie z genialną blachą, antykorozyjnie zabezpieczone niesamowicie, z bardzo dobrymi silnikami, ale ta francuska elektronika doprowadzała mnie czasami do szału. Tutaj tej elektroniki nie ma. Ten samochód nie jest naćpany elektroniką i to bardzo dobrze. Ardza jest, pokazuje się gdzieś tam z tyłu, z prawej strony. Już tutaj zrobię zbliżenie, ale nie ma tragedii. W porównaniu do Mercedesów na przykład nie ma tragedii.
Fiat Multipla.
Ale o ile został ten moja dwójka wygładzona i już nie ma tych kontrowersyjnych świateł z przodu, o tyle w środku to jest dziwactwo. Ktoś chyba po pijanemu to robił wszystko. Plastiki są bardzo, bardzo złej jakości. Najgorsze w Fiacie Multipli są plastiki, które można zdrapać. Normalnie paznokciem wydrapać dziurę w tym plastiku, bez specjalnego zresztą trudu. A te wszystkie nawiewy, zegary, pokrętła, przyciski projektował ktoś chyba przyjarany. On musiał się najarać i to dobrze najarać, żeby coś tak dziwnego zaprojektować. Kąty się ze sobą nie zgadzają. Wszystko jest tak, jakby ktoś rzucał to i żeby się przyklejało, nachybił, trafił. Konsola odjechana jest w kosmos. Plastiki to tragedia. Dźwignia od klapy silnika pękła. Dźwignia od regulacji kierownicy pękła. Mam nadzieję, że historia o Fiacie Multipla wszystkim się spodobała, a mam parę samochodów jeszcze w zanadrzu, które bardzo chciałbym pokazać i wszystkie są nieźle pogrzane. Zapraszam na Boskie Fury według Kwiatka.
Fiat Multipla.
Więc jaki jest Fiat Multipla? Fiat Multipla? Przestronny, olbrzymi, rodzinny, z taką średnią blachą, dobrym silnikiem i fatalnym wykończeniem. No te plastiki są tragiczne. Siedzenia również zostawiają bardzo dużo do życzenia. No i dwójka Multipla, tam, którą obecnie mam, no nie ma już tej magii, którą miała jedynka, bo jedynka budziła grozę. No i na koniec dosyć sensacyjna wiadomość. W roku 2025 zapowiadany jest powrót legendy, a ta legenda to Fiat Multipla. Tak, Fiat Multipla obrósł już legendą. Widziałem wiele ciekawych koncepcji, jak ta nowa Multipla miałaby wyglądać. Wszystkie są niesamowite, wszystkie są piękne. Lećcie do salonu Fiata i zamawiajcie Multiple. Bo Multipla, <laughs> Multipla ma w sobie to coś. Chcecie mieć samochód wyjątkowy i z duszą? Multipla będzie dla Was.